Warunki były silne wiatrowe, były wywrotki, niektórzy mieli nawet po trzy. Mazurska Liga Żeglarska jest super.
Niekontrolowanie przywiało i nie zdążyłyśmy wyluzować żagli ani wybalastować.
Chwila nieuwagi wystarczyła. Chociaż i tak jestem e, pod wrażeniem, jestem z nas bardzo dumna, bo dzisiaj sytuacji do wywrotki było mnóstwo.
Ale wywrotka tylko jedna.
Tak, myślę, że statystycznie z tych stu możliwych sytuacji, kiedy to mogło się wydarzyć, to ta jedna to i tak jest ogromny sukces.
Tak.
Że dopiero w ostatnim wyścigu tak naprawdę się to wydarzyło. E, troszeczkę ubolewałyśmy, bo nie miałyśmy z kim się ścigać, ponieważ te lepsze załogi znacznie nas wyprzedzały, a te słabsze to były znacznie za nami.
Tak. A my byłyśmy tak, goniłyśmy tych lepszych i nie dawałyśmy się dogonić tym gorszym.
Tak. Ale dzisiaj było super, każdy jakoś, nie wiem, wyciągnął lekcję, tak, z dnia wczorajszego już można było się pościgać.
Po prostu wszyscy szli w miarę równo.
Pogoda dzisiaj była super. W porównaniu do tego, co było w dniu wczorajszym, to był równiejszy wiatr. Wczoraj wawrowało, ja siedziałem na trapezie, a Jimmy, że tak powiem, robił wszystko, żebym z niego nie spadł. Ukłony dla Mateusza, dla M K Z-u, Keja w Morągu, e, za świetną zabawę i super organizację, jak zwykle było na wysokim poziomie.
Dla nas to były bardzo dobre warunki. Akurat pod naszą łódkę wiało równo, silnie i podróżowało się naprawdę fantastycznie.
Dzisiaj była super przygoda, warunki rewelacyjne. Pływam na katamaranie, akacie, także nic dodać, nic ująć. Organizacja bardzo dobra, ukłony dla Mateusza za, za to, co robi. Niech, niech tak trzyma dalej, bo robi to już któryś rok z kolei. Mogę powiedzieć tylko, że z roku na rok jest coraz, coraz lepiej. Jeżeli chodzi o Morąski Klub Żeglarski i ludzi, którzy tu przyjeżdżają, myślę, myślę, że to jezioro jest wymagające. Jeżeli ktoś tutaj troszeczkę popływa dłużej, jak wychodzi z tego jeziora gdziekolwiek indziej, jest naprawdę dobry, bardzo dobry.
Naprawdę warunki takie Właśnie były, nie były zmienne, były takie, jak powinny, powinny wyglądać.
Były zmienne.
Wiatr mocny, stały, w miarę stabilny, no oczywiście były kopnięcia, ale wszystko szło, nie? I trapezy, i spinakery. Daliśmy radę, tutaj nasz y, najmłodszy członek komisji sędziowskiej y, też tam kibicował i dopingował. Naprawdę świetna imprezka. Y, Zapraszamy na Mazurską Ligę Żeglarską. To jest, co prawda, są ostatnie eliminacje, już finał w październiku. E, tak, ale polecamy przyjechać i popatrzeć, jak to wszystko wygląda, bo będzie to w formule match racingu, jest to też całkowita nowość, nie?
Najlepsze były kiełbasy.
<laughs> A kiełbasy? Kiełbasy i karkówka oczywiście zawsze tak.